Ale wtedy stał się jakiś cud, że ja wybrałam opcję, że ja się nauczę. Że ja dam radę, ja się nauczę, ja mogę się nauczyć. I jestem sobie tak ogromnie wdzięczna z tamtego okresu, że ja podjęłam tą decyzję zdobywania nowych kompetencji. Ja, kobieta, która umiała włączyć komputer, wyłączyć, zrobić coś tam, jak było przygotowane, gotowe i za każdym razem oblewał mnie zimny pot, kiedy w pracy prosili mnie o coś, żeby coś przygotować, żeby coś zrobić. Dopóki mi nie pokazali tych kroków, jak to tam się posługiwać, a jak już wchodziła w grę opcja Excel, to po prostu dostawałam uderzeń gorąca na dużo wcześniej niż przyszła menopauza. Więc ta cała historia była dla mnie przeogromnym wyzwaniem. Ale wiara w to, że ja mogę dokonać tego, że to nie jest jakaś, nie wiem, kosmiczna, astronomiczna e, dziedzina nauki.